Życie nie znosi pustki, a my nie znosimy dni bez roweru, dlatego wertujemy wszelkie prognozy pogody i decydujemy się z Renią na kolejną rowerową wycieczkę. Dzisiaj przejedziemy sobie z Jędrzejowa i poznamy kilka nowych dla nas odcinków dróg i przejazdów. A jak ma być po nowemu, to także dzisiaj nie przejedziemy przez jędrzejowski rynek, tylko północną częścią miasta skierujemy się na Piaski. Przejeżdżamy pod ekspresową S siedem i powoli opuszczamy Jędrzejów. Będziemy się teraz kręcić po dolinie rzeczki Brzeźnica. Te dróżki w Dolinie Brzeźnicy są dla nas nowością. Tędy jeszcze nie jechaliśmy. Choć mijamy znane nam nazwy wiosek Wolica czy Raków, ale z zupełnie innego regionu ziemi świętokrzyskiej. Wjeżdżamy do Rakowa i tu mamy ciekawą informację o roku założenia tysiąc sto pięćdziesiąt trzy. Oj, to chyba dawno temu było. A do tego te tereny Rakowa, jak i Wolicy onegdaj były własnością zakonu jędrzejowskich cystersów. Tuż za Rakowem podglądamy statko sarenek. Na chwilę kończymy z asfaltem i trochę rozmokłym po wczorajszych opadach szuterkiem przejedziemy do Jasionnej. I tak to z Renią reniferem bywa. Wystarczy na chwilę zatrzymać się przy lesie, a grzybowe sokole oko już coś ze sobą niesie. Ale to niestety ten niezalecany do spożycia rodzaj kani. Wyraźnie ciemniejszy i zaróżowiony. Mówiłem już o tych kaniach w innym filmiku. W Jasionnej skręcamy znów w kierunku rzeki Brzeźnica, a dalej przejedziemy przez Chwaścice.
Renia właśnie pokazuje piękne, krążące na niebie drapieżniki, ale niestety kamera za tym nie nadążyła. Mijamy Chwaścice i odjeżdżamy już od rzeczki Brzeźnicy, kierując się do Starych Kotlic. Ale nie wjedziemy do Starych Kotlic, aby później nie jechać bardziej ruchliwą drogą. Skręcamy na Nowe Kotlice w miejscu witającym nas przepięknymi barwami jesieni. Tuż przed Nowymi Kotlicami, po prawej, odkrywa nam się uwielbiana przeze mnie dolina naszej świętokrzyskiej królowej rzek, czyli Dolina Nidy. I nad tą naszą Nidę właśnie skręcamy. A do Nidy dojedziemy dosłownie, ponieważ do Mokrska nie wjedziemy ruchliwą asfaltówką, tylko nad Nidziańskim Wałem. Mimo jesiennych opadów, to na całe szczęście nie musimy nigdzie pokonywać błotka i bezproblemowo dojedziemy do wału. Gdy dojeżdżamy do Nidy, to nieśmiało zaczyna przebijać nam się słoneczko. I tak właśnie miało być, że drugą część trasy będziemy pokonywać właśnie w promieniach słońca. Wprost z Nidziańskiego Wału wjeżdżamy do Mokrska. Tutaj też nie pojedziemy standardowo, tylko u podnóża Dworskiej Górki przejedziemy do mostu na Nidzie. A to ciekawy most o szerokości tylko jednego pojazdu i dlatego też przed wjazdem musimy się upewnić, czy możemy na niego wjechać.
Za mostem ponownie skręcamy na nadnidziański szuterek i pokręcimy teraz chwilę po drugiej stronie rzeki. A tutaj chmury pokazują nam chyba linię frontu atmosferycznego. Odjeżdżamy już od Nidy i będziemy teraz zmierzać do Staniowic. Oczywiście, że można by tu przejechać asfaltem, ale ja jak zwykle wpakuję nas w trochę trudniejszy teren. Na szczęście to był naprawdę krótki skrót i wypadamy zaraz na asfalt już w Staniowicach. Staniowice to mała miejscowość, ale ma trochę uliczek i przejazdów. Dobrze, że nawigacja w liczniku czuwa, bo inaczej miałbym kłopoty z trafieniem w ten przejazd. Ze Staniowic kierujemy się do wioski Niziny. Jak widać, w połowie podjazdu pieniążki na nową drogę już się skończyły. Ale nam to zupełnie nie przeszkadza. Wczesujemy się na górkę, skąd mamy przepiękne świętokrzyskie krajobrazy. A kolejną niesamowitą rzeczą jest to, że dwudziestego pierwszego października można ułożyć tak śliczny bukiet ze świeżych polnych kwiatów. Ze szczytu pagórka zjeżdżamy do wioski Niziny i tutaj to już jest tylko droga polna gruntowa. Ale jestem pewien, że Staniowice i Niziny zostaną niebawem połączone asfaltowym przejazdem, ponieważ został tu już tylko kilometr do położenia nowego dywanika. Przecinamy drogę Chomentów-Korytnica, podglądamy kolejnych przedstawicieli parzystokopytnych i dalej pojedziemy przez Jawor do Lipy.
Za Lipą przecinamy tory Kielce-Busko. Na chwilę wjedziemy na drogę Kielce-Pińczów, aby po około pięciuset metrach odjechać z niej w nową leśną autostradę szutrową. Ten szuterek doprowadza nas do drogi Włoszczowice-Piotrkowice. Przecinamy ją i dalej będziemy się przebijać lasami do Suliszowa. Za drogą to już tylko kilometr fajnego szutru, a kończy się on składowiskiem wyciętego lasu. Ups, trwa praca przy przeładowywaniu drewna, ale na szczęście uprzejmy pan operator na chwilę zatrzymuje maszynę i możemy bezpiecznie pomknąć dalej. Koniec szuterku, ale za to mamy równie fajny przejazd leśnym duktem. I oczywiście w Renisakwie lądują kolejne maślaczki, kozaki, rydze, kurki, a nawet prawdziwek. Docieramy do Suliszowa i stąd to już tylko rzut beretem do Piotrkowic. W Piotrkowicach, jak i tej okolicy, możemy zaobserwować kilka stad bażantów.
Plan jest taki, że chcemy stąd dotrzeć do Maleszowej. Przecinamy więc drogę krajową siedemdziesiąt trzy i podjeżdżamy pod górkę, gdzie znajduje się zespół pałacowo-parkowy Tarnoskała, wybudowany przez hrabiego Tarnowskiego, o czym opowiadałem już w innym filmiku. Renia tu jeszcze nie była i dlatego bardzo chciałem pokazać jej to miejsce. Dalej do Maleszowej pojedziemy drogą, którą hrabia Tarnowski przemieszczał się pomiędzy swoją posiadłością przy Maleszowskich Stawach a pałacem Tarnoskała w Piotrkowicach. Na asfalt w Maleszowej wypadamy opodal dawnej posiadłości hrabiego Tarnowskiego, która obecnie także znajduje się w prywatnych rękach. Słońce powoli chyli się ku zachodowi i ten krótki jesienny dzień także się kończy. Trzeba zatem zmykać już w kierunku domu. Hmm, czyżby ten domek w Strzelczycach uśmiechał się do nas?
Powrót do domu od tej strony to standardowy przejazd ze Strzelczyc przez Radomice do Marzysza, gdzie wjedziemy na szlak Green Velo przy moście na Czarnej Nidzie. A w Sukowie mamy niesamowity widok ścielących się mgieł w promieniach zachodzącego słońca. Ulica Klecka i wreszcie dziury i błoto zostały w tym miejscu zastąpione nową nawierzchnią asfaltową z szerokim ciągiem pieszo-rowerowym. Spotykamy tu też naszego kolegę Janka, który także wraca ze swojej wycieczki rowerowej. Do Kielc wjeżdżamy już po zmroku, zostawiam Renię pod jej domkiem i sam zmykam do siebie. Znów pokonaliśmy osiemdziesiąt wspaniałych jesiennych kilometrów.